Dzisiaj wasza rola może być wyjątkowo ważna, bo upał.
No, będziemy reagować na pewno na panujące warunki. Będziemy się starać pomagać, jak to tylko możliwe.
Ta różowa woda, co w sobie zawiera?
Zapożyć wodę tutaj.
Jakieś specjalne suplementy?
No, karbo, nic takiego pobudzającego, ale węgle przede wszystkim.
Mhm.
Coś, co da naszym chłopakom energii.
Widzę, że każdy ma przygotowaną swoją podpisaną buteleczkę, tak?
To zostało nam nie tylko z czasów pandemii, ale i wcześniej dbaliśmy o to, żeby nikt od nikogo niczego nie złapał.
Mhm.
No i takie mam zasady już od zawsze.
Cześć Marcinku. Co ty tak ze strażakami?
Hej. No bo wiesz, trzeba być schłodzonym wodą elegancko.
Rozumiem. Cześć Jaro. No. Cześć. Śmigiełko. Cześć. No, przy tym 30-stopniowym upale to tak można żyć.
No na pewno. Jak jest lód, to można, ale bez lodu to ciężko by było.
Okej, to do chłodzenia napojów czy do kąpieli?
Do kąpieli, to samo mamy tutaj przygotowane to do kąpieli, ale część z tego pójdzie pewnie gdzieś tam na boisko i w przerwie tej napicie pewnie gdzieś tam chłopakom ten lód podamy w jakichś workach, żeby sobie schłodzili kark. Tutaj zimne ręczniki, więc też będą fajnie przygotowane.
Przegrzanie nam nie grozi, krótko mówiąc.
Miejmy taką nadzieję, chociaż nigdy nie wiadomo, przy tych temperaturach może być różnie.
2-0-2-2 to my. Każda moja morda goni za chlebem, noże na gardle, bo to Polska, nie LL. Każda moja morda goni za chlebem, noże na gardle, bo to Polska, nie
We Włoszech też bywało tak gorąco?
Lepiej niż włoska.
No.
Takie twarde.
Niesamowite, ale chłopaki dużo lodu wam przygotowali także.
Proszę?
Chłopaki wam dużo lodu przygotowali dzisiaj, także myślę, że będziecie się chłodzić.
Dobrze, dobrze.
Powodzenia.
Dzięki.
Wyjątkowo ładnie biłeś te wolne na U19.
Kurde, ale może ładnie, ale nie chciała wejść ani jedna.
Nie chciała. Potem jeszcze ta sytuacja taka, gdzie sobie tak ładnie podprowadziłeś w poprzek szesnastki, nie? Też tam było blisko, od kogoś wyciągnął.
No a gadałem potem po meczu z bramkarzem, to bramkarz mówił, że kamień na sercu mu spadł.
No nic, czekamy na twoją szansę tutaj.
Mam nadzieję, że będzie.
Zrób sobie piramidkę.
10. Z trenerem Darkiem, nie? 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Widzę, że wyposażeni jesteście.
Tak, tylko czemu zeróweczki, ale no nic, musimy przeżyć.
No nic.
<laughs>
Szalików, nie no, zakładacie w taki upał, dajecie radę w ogóle?
No a co mają zrobić młodzież? Musimy ich uczyć. Pokazuj tu.
Tak jest. Od małego na całego.
Tak jest.
Jakie oczekiwania przed meczem z Piastem?
3-1 dla nas musi być.
3-1?
No oczywiście.
Dobra, a jakiś hat-trick przewidujemy, czy każdy zawodnik indywidualnie strzela?
Ktoś sobie pokaż tutaj do kogo prosisz.
Pokaż, kto to dzisiaj? Karol, proszę o koszulkę. Knap, dobrze.
Może mu huknie jedną, no nie?
No, Karol zacznie na ławce, mogę wam zdradzić, ale może będzie jokerem w tym meczu, także musi być.
Musi być Jokerem.
No to dobrze. No to co?
Może Kalman coś strzeli albo Makuch, nie? Czy nie będzie? Rakacz.
Rakoczy. Ci są w pierwszym składzie, także wszystko możliwe.
To życzymy im powodzenia.
Pana naciska, Kornel pana naciska z rekordem, to trzeba reagować.
Trzeba stać z ławki.
Michała, wiesz ile zostało tych meczów?
Dwa mecze, nie? Chyba dwa. Tak mi się wydaje.
Chyba dwa, też tak liczyliśmy właśnie.
Tylko nie wiem, czy dzisiaj gra, czy nie, czy w dzisiejszym liczymy, ale jest w składzie.
Jest w składzie z tego co widziałem.
No to dwa mecze, niedługo.
Trener spokojnie podchodzi, tak z wierzchu, ale śmiał się, że cały czas zostanie Polakiem, który miał najwięcej występów w Ekstraklasie Cracovii.
Aha. To tylko faza pewnie. No. Mhm. Tak, zawsze się da tak dobrać statystykę, żeby rekord się zgadzał. No. No ale zaskoczony byłem, że tak to już poszło, że jakby nie wiem, czy nie miałem poczucia, że taką legendą się staje Kornel, że już tak długo tu jest.
Dokładnie. No on tak cicho, boczkiem tu i się okazuje, że nastukał niesamowicie tego.
No, tak zbierał występy czasem nie takie 90-minutowe.
Kornel, ja mam wrażenie, że to jest taki solidny piłkarz bez jakichś takich fajerwerków, tak? Zawsze stały poziom i...
Nosi fortepian, ale dobrze nosi.
Dokładnie.
No.
Co za chwileczkę się tutaj wydarzy? Powiedz mi proszę.
Zapraszamy tutaj na otwarcie makiety stadionu Cracovii, całych obiektów sportowych Cracovii z 1922 roku, parku gier, znajdujących się tam boisko, korty tenisowe oraz boiska do siatkówki. Makieta została zrobiona przez pracownię firmy Aptom, pana Tomka Wawerskiego. Czas wykonanej tej pracy zajął około 3-4 miesiące, plus minus gdzieś taki okres czasu, nawet i może trochę dłużej. Finansowo dzięki pomocy kibicom, którzy się jakby dołożyli do każdej tutaj zorganizowanej zrzutki na budowę tej makiety, ale również dzięki sponsorowi panu Kamilowi Misiurze i jego rodzinie. Misiura tutaj wspomogli nas dość mocno finansowo, dzięki czemu ten projekt finalnie mógł być skończony. Finansowo zamknęło się to w granicach około 15 tysięcy złotych, plus minus takiego kwotą się ten cały projekt zamknął. Makieta trafia na stałe do klubu, natomiast docelowym jego miejscem jest muzeum. Mamy nadzieję, że obiecane słowa profesora, że przekaże tutaj pomieszczenia pod to muzeum, jakby ruszy temat powstania tego muzeum. No i doczekamy się takiego prawdziwego zdarzenia muzeum dla wszystkich kibiców, no bo to się temu klubowi należy, w końcu jego historia do tego zobowiązuje, żeby każdy mógł tą historię poznać, łyknąć jej i się zakochać. Makieta, jaką tutaj za chwilę zobaczycie, powstała dzięki wielu wyjątkowym osobom. Życzymy tutaj wszystkim zwiedzającym, aby czerpali z tej wykonanej pracy jak najwięcej satysfakcji, bo naprawdę tą pracę, która tu jest wykonana, nie znajdą Państwo nigdzie indziej na żadnym stadionie, tak odwzorowanej i odzwierciedlonego z tak starego stadionu wykonanego z drewna. Tak? Tutaj jest wszystko, te prace są wykonane z drewna, z gliny, także tutaj prosimy Panie Profesorze o odsłonięcie tej makiety.
Wiele razy mnie pytano, dlaczego zdecydowałem się sponsorować Cracovia. Ja często mówiłem, że jednym z głównych powodów, a może najważniejszym, była ta ponad stuletnia tradycja. I to, co Państwo robicie, no to jest bardzo wspaniałe, bo tą tradycję wzmacnia. W szczególności ta makieta stadionu. Dziękuję Wam za to bardzo, bo Wy jesteście klubem, tak? A ja się staram pomóc, służyć.
To panie profesorze, my z całego serca oczekujemy i prosimy o muzeum. Tyle albo aż tyle.
Ja.
Ale jeżeli uznacie, że te pomieszczenia się nadają na muzeum, to na pewno podejmę decyzję, aby je udostępnić na muzeum.
Bardzo dziękujemy w takim razie, panie profesorze.
No za nic na razie. No, dziękuję, to ja wam dziękuję.
Dziękujemy ślicznie i prosimy o odsłonięcie.
Tak?
Tak, prosimy o odsłonięcie.
Wow. No wspaniale. Wie pan, jeszcze raz powtarzam, że głównym powodem, nikt w to nikt nie uwierzy, mojej pierwszej inwestycji w Krakowie, gdzie tam w Krakowie, gdzie przyszli Misior i jeszcze jeden pan, to jest 100 lat tradycji. No i tutaj bardzo mnie cieszy, bo ta makieta pokazuje, że ta tradycja jest żywa, tak? Że to nie jest tylko ja, ale bardzo duża grupa kibiców identyfikuje się z tą tradycją i to niezmiernie cieszy, tak?
Tak, cześć, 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 cześć. Z każdym dzieckiem się przywitamy.
Cracovia Pany! Cracovia Pany! Au! Na, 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 na!
Malują na sektorze, czy sama sobie pani zrobiła taki makijaż? Sama. Właśnie widziałem, bo niewiele osób ma dzisiaj takie coś. To winszuję.
Łącznie to 65 osób, także naprawdę witamy Was ponownie. Mam nadzieję, że jak się Także musiałem to odczytać po polsku. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie pasy i mamy nadzieję, że dobrze się bawicie.
Dzień dobry. Telewizja klubowa. Jak się mecz podoba?
Super. Wynik idzie w świat. To jest najważniejsze.
Jaki pan przewiduje w przerwie teraz będzie końcowy wynik?
Ja myślę, że utrzyma się to 1-0.
Tak? Nic już nie wpadnie?
1-0. Będzie dobrze.
Jeszcze dwa do wyniku.
No na razie jest pan w typie cały czas.
Dokładnie.
Tak.
Mówiłem, Kalman.
Cześć!
Naków jest pięknie i Joker na 3 nasz, nie?
Jedziemy.
I jedziemy. I przypadkowa dla nich nie zajdziemy. 3-1, bo tak.
Seba! Seba! Hej! Seba! Seba! Brawo, brawo!
Szanowni Państwo, tutaj grupy właśnie zakończył spotkanie pomiędzy Pasami a Piastem Gliwice. Wynik to 1-1. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za obecność. Zapraszamy na następny mecz Pasów 2 września o godzinie 17:30. Zagramy mecz z Koroną Kielce.